Kim jesteś? Jesteś risorsem. Kim jesteś? Jesteś risorsem. Będziesz walczyć dzielnie, aby osiągnąć wyznaczone targety. Kim jesteś? Jesteś risorsem. Kim jesteś? Jesteś risorsem. Co zrobisz, gdy nadejdzie fuck up, to upadniesz i podniesiesz się. Zbriefują cię, będziesz skołczowany. Kim jesteś? Jesteś risorsem. Kim jesteś? Jesteś risorsem. Gdy dostaniesz awans, będą gossipować w dziale. Kim jesteś? Jesteś risorsem. Kim jesteś? Jesteś risorsem. Pamiętaj, że złe planowanie to wróg efektywności numer 1. Kim jesteś? Jesteś risorsem! Kim jesteś? Jesteś risorsem! Zabraknie ci na ratę kredytu we frankach, ale będziesz walczył o nie jak po powietrze i wodę. Kim jesteś? Jesteś risorsem! Kim jesteś? Jesteś risorsem! Nie zawiedziesz swoich menadżerów i dyrektorów i dasz się za nich pokroić. Kim jesteś? Jesteś risorsem! Kim jesteś? Jesteś risorsem! Będziesz stał w korku na Marynarskiej, cierpliwie znosząc uwagi swojego szefa, że znowu się spóźniasz. Kim jesteś? Jesteś risorsem! Kim jesteś? Jesteś risorsem! Będziesz skakać coraz wyżej do marchewki motywacyjnej zawieszonej, jakże inaczej, coraz wyżej. Kim jesteś? Jesteś risorsem! Kim jesteś? Jesteś risorsem! A gdy się wypalisz, to ci wymienią jak komórkę w Excelu i zaproszą do rozwijania swojej kariery poza strukturami organizacyjnymi.